Jak mu przyłożył pałką, on zakrzyczał ratunku, ratunku. Nie wiem jak to się stało, no to były sekundy.
Sekundy, które mogły zdecydować o życiu piętnastolatka. Zdaniem lekarzy Łukasz może mówić o szczęściu, bo przeżył. Jednak dziś jest w śpiączce farmakologicznej.
Tego nie możemy powiedzieć. Nie możemy powiedzieć, w jakim stopniu on będzie uszkodzony. Być może wróci do zdrowia.
Być może to dla ojca Łukasza stanowczo za mało. Teraz myśli nie tylko o zdrowiu swojego syna, ale też o tym, co razem przeżyli. W środku nocy, z wysoką gorączką i niezwykle przemęczony Łukasz wracał z tej przychodni ze swoim ojcem do domu. To właśnie na tej drodze doszło do tej wielkiej tragedii i prawdopodobnie też do wielkiej pomyłki. Ojciec Łukasza został zaatakowany gazem łzawiącym i uderzony jakimś ciężkim przedmiotem. Zakrywając oczy jedynie słyszał, jak Łukasz wzywał pomocy.
Co jest Łukasz winien? No To jest chłopak młody. Dopiero, dopiero kończył leczenie, bo miał nowotwora. Jeździliśmy, on ponad pół roku przeleżał w szpitalach.
Choć trudno w to uwierzyć, Łukasz i jego ojciec zostali zaatakowani przez pomyłkę. Pomyłkę, która będzie kosztować wiele nie tylko samego Łukasza.
Ustaliliśmy, że było trzech napastników. Jeden y, został zatrzymany, jest, okazał się nim być 23-letni mieszkaniec Polkowic.
Według polkowickiej policji złapanie pozostałych sprawców to tylko kwestia czasu. Arkadiusz Miśta, Puls Raport.